Szczęść Boże, moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w drugim odcinku serii Słowa dla serca. I niech to słowo od razu nas prowadzi. Wysłuchajmy fragmentu z Ewangelii według świętego Mateusza, przypisanej na dzień dzisiejszy do liturgii. Jezus powiedział do swoich uczniów: Jeśli ktoś chce pójść za mną, niech się wyprze siebie, niech weźmie swój krzyż i niech idzie moimi śladami. Bo jeśli ktoś będzie chciał zabezpieczyć swoje życie, straci je, a kto straci swoje życie z mojego powodu, odzyska je. Jaką przyniesie korzyść człowiekowi, jeśli zdobędzie cały świat, a na duszy dozna straty? Albo co może dać człowiek w zamian za swoją duszę? Bo Syn Człowieczy przyjdzie w chwale swojego Ojca razem ze swoimi aniołami i wtedy odda każdemu według jego postępowania. Tak, oświadczam wam, że z tych, którzy tu teraz stoją, niektórzy nie zaznają śmierci, aż ujrzą Syna Człowieczego przychodzącego ze swoim królestwem. Taki, taki piękny tekst daje nam dzisiaj Kościół. Znamy szczególnie tą pierwszą jego część. Ona jest taka bardzo wręcz, można powiedzieć, oklepana. Jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie swój krzyż i niech mnie naśladuje. Myślę, że na samym początku warto by było ten tekst oczyścić z takiego naszego, z takiej naszej pierwszej interpretacji, która nam się od razu tak nasuwa, bardzo popularnej interpretacji. To znaczy wielu ludzi rozumie ten tekst tak dosyć dosłownie, że no pójście za Jezusem wymaga tego, żeby wziąć ciężar tutaj swojego cierpienia, trudów, które są w życiu i iść za Jezusem, no bo taka jest droga chrześcijańska. Ciągłe cierpienie, czy mnie wykorzystuje mąż, czy obgaduje mnie drugi człowiek, czy sobie nie radzę z czymś, to tak, jakby o to w tym chodzi, żeby inni mną pomiatali i nawet jak tak się dzieje, to to na pewno jest od Pana Boga. Więc chcemy wychodzić z takiej interpretacji, wchodząc naprawdę w tekst i jego kontekst. Po pierwsze, jakby gdzie ten tekst jest umieszczony? Chwilę przed naszym fragmentem Jezus zapowiada swoją mękę, a Piotr bierze Jezusa na bok i mówi: nie przyjdzie to nigdy na ciebie. Wtedy Jezus go upomina: zejdź mi z oczu, szatanie, bo nie myślisz po Bożemu. I wtedy Jezus mówi ten tekst, że jeśli ktoś naprawdę chce iść ze mną, iść za mną, musi się zaprzeć samego siebie. Czyli to, co na początek ukazuje nam w tym tekście Jezus, to to, że jeśli chcesz być moim uczniem, musisz zostawić wszystkie swoje wyobrażenia o byciu uczniem. Czyli Piotr, który był uczniem Jezusa, miał swoje wyobrażenia wobec swojego nauczyciela i gdy one nie zgadzały się z tym, co Jezus powiedział, Zaczął temu protestować. Jezus mówi, jeśli chcesz być moim uczniem, musisz wyprzeć się samego siebie, powiedzieć sobie nie. Bo to jest takie naturalne, że my nawet idąc za Panem Bogiem, no gdzieś cały czas mamy na myśli to, co będzie dla nas najlepsze według nas. Gdzieś mamy z tyłu głowy te rzeczy, które no wierzymy, że Pan Bóg zrealizuje. Ale jakby takie myślenie i swoje pomysły strącają Pana Boga z tronu naszego serca. Jeśli chcesz być uczniem Jezusa, najpierw zostaw wszystkie swoje wyobrażenia bycia chrześcijaninem, wszystkie swoje wymysły tego, jak to życie miałoby wyglądać, zostaw to, odłóż to na bok i słuchaj głosu Pana Boga. Teraz druga rzecz, druga część sformułowania Jezusa dotyczy właśnie tego krzyża, że jeśli ktoś chce pójść za mną, niech weźmie swój krzyż. Musimy zrozumieć, że krzyż w tym momencie, kiedy Jezus mówi te słowa, nie był jeszcze rozumiany tak, jak rozumiemy my go dzisiaj, jako chrześcijanie, więc jako narzędzie zbawcze. W tamtych czasach to Rzymianie wręcz do perfekcji opracowali śmierć na, za pomocą ukrzyżowania i była to śmierć naprawdę haniebna. Nawet wymawianie tego rodzaju śmierci było taką pewną obrzydliwością, że ludzie nie chcieli o tym myśleć, bo karano w taki sposób najgorszych ludzi. Więc Jezus chwilę wcześniej zapowiada swoją mękę, mówi o śmierci. Teraz mówi o tym, że jeśli ktoś może być jego uczniem, jeśli ktoś chce być jego uczniem, no to być może nawet doświadczy takiej śmierci. Co Jezus przez to pokazuje? Myślę, że przede wszystkim Jezusowi nie chodzi o to, aby uznać najgorsze cierpienia jako swoje, jako akceptowalne w naszym życiu, że taka jest po prostu droga ucznia, ale żeby zaakceptować to, że wola Boża może być inna niż moja. Że pomysł Boży na moje życie może być trochę inny niż mój. I oczywiście, że tak, bo jakby nie zaprzeczamy temu. I w tym życiu może być wpisane cierpienie. Może być doświadczenie trudu, może być doświadczenie ogromnej walki, może być doświadczenie sinusoidy, ciągłych wzlotów i upadków. Ale jeśli chcę być uczniem Jezusa, to nie tyle mam się zgodzić na cierpienie, co mam się zgodzić na wolę Bożą, która może być inna niż moja. Która może doprowadzić mnie nawet do śmierci męczeńskiej, do różnego trudu. Z wzięciem krzyża w tamtych czasach wiązało się to, że człowiek musiał przejść z taką poprzeczną belką, bo nie chodziło o cały krzyż oczywiście, drogę krzyżową, musiał przejść drogę na ukrzyżowanie, a wtedy był wyszydzany, wyśmiewany. Zobaczcie, jakby ta, takie jest bycie uczniem, że gdy idziesz za Jezusem, to musisz zgodzić się na to, że będziesz wyszydzany, że będziesz wyśmiewany, Ile razy tego doświadczamy wśród naszych znajomych, ile razy tego doświadczamy, gdy spotykamy się z rodziną na święta czy na jakichś urodzinach, z rodziną, która nie wierzy w Pana Boga. Jak podważają istnienie Pana Boga, jak wytykają nas palcami, mówiąc: człowieku, jeszcze wierzysz w takie głupoty, w takie zabobony. Na tym właśnie to polega. A więc największy trud w pójściu za Jezusem to powiedzenie sobie nie. To zaparcie się siebie, powiedzenie: ja nie znam do końca siebie. Zresztą to jest często prawda. Widzimy, że my obiecujemy Panu Bogu pewne rzeczy, a potem ich nie dotrzymujemy. Powiedzenie: nie, Panie, to Ty mnie prowadź, Ty jesteś najlepszym przewodnikiem, Ty wiesz, co będzie dla mnie najlepsze. Oczywiście nie równa się to, i to pewnie kiedyś jeszcze sobie omówimy, temu, że teraz codziennie będę pytał Pana Boga, w co mam się ubrać, co mam zjeść na obiad, prawda? Ale naprawdę pragnienie przede wszystkim jest takie, że chcę słuchać głosu Boga, który będzie do mnie mówił przez swoje słowo, przez różne natchnienia, przez drugiego człowieka, przez poruszenia serca, przez różne wydarzenia. I jeśli te wole się na sobą nało- ze sobą nałożą, chwała Panu, bo oczywiście, że często Pan Bóg spełnia pragnienia naszego serca i, i Jego wola jest zgodna z naszą wolą, z naszymi pragnieniami, ale On ma być pierwszy, Jego polecenia mają być pierwsze. Nawet gdy przyjdzie trud, nawet gdy ta wola zacznie się rozmijać z naszymi pragnieniami, chcę iść za głosem Pana Boga. Zastanów się, jak to jest u ciebie. Czy słuchasz tego głosu? Jak reagujesz na głos Pana Boga, na poruszenia serca, które zaczynają być inne niż twoje do tej pory? Co wtedy robisz, gdy powstaje taki konflikt? Czy naprawdę w ciemno idziesz za Panem Bogiem? Czy ciągle się jakoś usprawiedliwiasz, ciągle próbujesz udowodnić, że jednak chyba chodzi Bogu o co innego, jednak powinieneś zrobić co innego? Idź w ciemno za Jezusem. Nie bez myślenia, ale w takim poczuciu, że On najlepiej wie, co jest dla ciebie najważniejsze. I wtedy na pewno będziesz szedł drogą najwłaściwszą. Błogosławię Was, niech Pan Bóg Was nieustannie prowadzi i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Szczęść Boże.